Nazywam się Paweł Dutkiewicz, jestem przedstawicielem Koła Młodych Chirurgów i na co dzień pracuję w oddziale chirurgii ogólnej Szpitala Powiatowego w Wołominie. Dzisiaj chciałem opowiedzieć o technice operacji przepukliny według Lichtensteina, o aspektach technicznych i powiedzieć krótki przegląd najnowszego piśmiennictwa. Na początku chciałem jeszcze podziękować profesorowi Tadeuszowi Wróblewskiemu, że umożliwił Kołu Młodych Chirurgów takie czynne uczestniczenie w spotkaniach Warszawskiego Oddziału Towarzystwa Chirurgów Polskich. Przygotowanie przed operacją. Przede wszystkim zaznaczamy stronę operowaną i golimy miejsce operowane. U nas na oddziale robimy to już bezpośrednio przed przyjazdem pacjenta na blok operacyjny w oddziale chirurgicznym. Używamy do golenia specjalnego trymera, nie używamy maszynek, ponieważ trymer przycina włosy nad skórą, natomiast maszynka uszkadza naskórek, co używanie trymera zmniejsza zatem ryzyko okołooperacyjnego zakażenia rany. Jako okołooperacyjnej antybiotykoterapii używamy cefazoliny w dawce jeden zero trzydzieści minut przed operacją. Obłożenie, strona lewa przepukliny obkładamy w ten sposób, aby mieć do badania do dyspozycji punkty anatomiczne w postaci kolec biodrowy przedni górny, pępek i spojenie łonowe, a właściwie guzek kości łonowej. Wykonujemy cięcie od kolca biodrowego przedniego górnego do spojenia łonowego. Jeżeli napotkamy jakieś naczynia, preparujemy je, podwiązujemy i przecinamy. Preparując przez skórę, tkankę podskórną, powięź skarpy, dochodzimy do rozcięgna mięśnia skośnego zewnętrznego. Widać podłużne włókna tego mięśnia. Czasami, jeżeli jest duża przepuklina, to widać, jak te włókna rozcięgna rozchodzą się pod naporem tej przepukliny. Następnie nacinamy rozcięgno mięśnia skośnego zewnętrznego, preparujemy je i szukamy pierścienia pachwinowego powierzchownego. Tutaj pokazana jest technika, w której operator wkłada palec, aby znaleźć ten pierścień pachwinowy powierzchowny. Zdecydowanie polecana ta technika jest dla młodych chirurgów, ponieważ najłatwiej w ten sposób znaleźć ten pierścień pachwinowy i nacinamy go albo tak jak tutaj na zdjęciu koagulacją, albo możemy do tego użyć nożyczek. Króciutko chciałem opowiedzieć o nerwach, które znajdują się w kanale pachwinowym. Pan profesor Matyja już wspominał o tych nerwach, przede wszystkim nerw biodrowo-pachwinowy. Czasami ten nerw biodrowo-pachwinowy, on biegnie po powrózku, czasami biegnie w splocie z gałęzią płciową nerwu płciowo-udowego, czyli ten, ten ramus genitalis nervus genitofemoralis, biegnący nieco po tylnej e, ścianie powrózka, może biec też w splocie z nerwem biodrowo-pachwinowym. I kolejny, trzeci nerw to nerw biodrowo-podbrzuszny. To ten nerw zawsze e, sprawia najwięcej problemów, ponieważ on biegnie pomiędzy mięśniem skośnym wewnętrznym a rozcięgnem mięśnia skośnego zewnętrznego i to jest to miejsce, gdzie wszywamy tą siatkę. Uwalniamy powrózek z okolicznych tkanek. Najłatwiej zrobić jest to na guzku, a następnie Uwalniamy ten powrózek nasienny, pod, wieszamy go na gumce, co wchodzi w skład powrózka. No oczywiście nasieniowód, tętnica jądrowa, żyły oraz naczynia. Należy pamiętać, że u kobiet w kanale pachwinowym zamiast powrózka przebiega więzadło obłe macicy. Krótko o podziale przepuklin pachwinowych na skośne i proste. Proste wychodzą w tylnej ścianie kanału pachwinowego, w tak zwanym trójkącie Hasselbacha, skośna natomiast towarzyszy powrózkowi. Trójkąt Hasselbacha, na tym zdjęciu przepuklina prosta, widać worek przepuklinowy, na gumce odciągnięty jest powrózek nasienny. Trójkąt Hasselbacha tworzą mięsień prosty brzucha i jego pochewka, więzadło pachwinowe i naczynia nabrzuszne dolne. Odprowadzamy przepuklinę skośną, zeszywamy tylną ścianę kanału pachwinowego. Po zeszyciu powięzi poprzecznej mamy już to miejsce, w które możemy wszywać siatkę. W przypadku przepukliny skośnej musimy wyizolować worek przepuklinowy z elementów powrózka nasiennego. Jeżeli jest on duży, to po wyizolowaniu możemy go odprowadzić bezpośrednio do jamy brzusznej, nie otwierając. Natomiast jeśli jest duży, możemy część tego worka usunąć. Po otwarciu zawartością może być sieć większa albo, jak w tym przypadku, jelito cienkie. Proszę zwrócić uwagę na liczne wzrosty pomiędzy workiem a jelitem cienkim. Nie należy za wszelką cenę tych wzrostów uwalniać, żeby po prostu nie uszkodzić jelita. Po usunięciu nadmiaru worka przepuklinowego możemy go podwiązać i odprowadzić do jamy brzusznej, a następnie zeszywamy mięsień dźwigacz jądra, przez który preparowaliśmy tą przepuklinę i odprowadzamy worek przepuklinowy. Odtworzenie anatomii kanału pachwinowego to pozwala nam w tym momencie na otwarcie siatki i rozpoczęcie kolejnego etapu, czyli wszywania tej siatki. Docinamy siatkę do pacjenta, dobierając rozmiar do wielkości kanału pachwinowego. Chciałbym także zwrócić uwagę, na tym zdjęciu zarówno chirurg, operator, jak i asysta mają czyste, sterylne rękawiczki. My zmieniamy rękawiczki przy wszywaniu siatki, ponieważ zmniejsza to ilość bakterii w polu operacyjnym. Następnie przyszywamy siatkę. Najlepiej tą siatkę, siatkę przyszyć nieco za guzkiem kości łonowej, z półtora do dwóch centymetrów, z takim marginesem rozłożyć tamtą siatkę. Należy pamiętać o tym, żeby nie przyszywać siatki do guzka bezpośrednio, ponieważ możemy złapać za okostną szwem i to powoduje przewlekłe bóle pooperacyjne. Następnie szwem ciągłym przyszywamy do więzadła pachwinowego, nacinamy siatkę tak, aby można było przeprowadzić ją na drugą stronę powrózka i pojedynczymi szwami przyszywamy do rozcięgna mięśnia skośnego wewnętrznego, pamiętając o tym, aby nie uwięzić w szwie nerwów, które tam przebiegają. Odtwarzamy z siatki nowy pierścień pachwinowy głęboki. Tutaj pokazana technika, w którym operator narzędziem sprawdza, jaka jest wielkość tego nowo utworzonego pierścienia pachwinowego głębokiego. Możemy także użyć opuszki palca. Następnie zeszywamy rozcięgno mięśnia skośnego i tworzymy nowy pierścień pachwinowy powierzchowny, a następnie zeszywamy skórę. Tutaj pokazany szew częściowo śródskórny. Krótko chciałem jeszcze opowiedzieć o najnowszym piśmiennictwie. Jest to badanie, które zostało opublikowane w zeszłym miesiącu. Randomizowane, wielośrodkowe badanie porównujące fiksację siatek klejem, fiksację samofiksującą się siatką oraz szwami. Czas operacji był w zasadzie podobny, około czterdziestu minut. Jeśli chodzi o najważniejszą część tego badania, to badacze nie stwierdzili żadnej statystycznej różnicy w pooperacyjnym bólu u wszystkich tych, pomiędzy tymi wszystkimi rodzajami fiksowania siatki. I to badanie pokazuje, że fiksowanie siatki bez szwów nie powoduje mniejszej ilości bólów pooperacyjnych. Kolejne badanie to porównanie techniki laparoskopowej z techniką Lichtensteina, czyli T E P versus Lichtenstein. T E P jest to totally extraperitoneal um, operacja, która jest całkowicie zewnątrzotrzewnową operacją laparoskopową. Badanie z jednorocznym follow-upem na bardzo dużej grupie, prawie siedem, ponad siedemnaście tysięcy pacjentów, gdzie ponad dziesięć tysięcy osób zoperowanych metodą Lichtensteina, sześć tysięcy osiemset zoperowanych metodą T E P. Metoda T E P jest bardzo popularna w Wielkiej Brytanii, w większej ilości, w najdużej ilości ośrodków praktycznie jest to, wszyscy pacjenci, którzy przychodzą, zostają od razu operowani metodą T E P. Badacze uznali i wniosek z tego badania jest taki, że nie ma znaczących różnic pomiędzy nawrotem i przewlekłym bólem pooperacyjnym w obu tych technikach. Jednakże badacze stwierdzają, że T E P miał pewne korzyści w postaci mniejszej, mniejszych komplikacji pooperacyjnych i mniejszej częstości występowania bólu w spoczynku i w czasie napięcia tkanek. Chciałbym także wszystkich Państwa zaprosić do odwiedzania naszej strony w w w kropka t h p kropka w a w kropka p l. Jest to oficjalna strona Warszawskiego Oddziału Towarzystwa Chirurgów Polskich. Znajdziecie tutaj Państwo wszystkie informacje odnośnie naszych spotkań, informacje o składkach, a także zapraszam do zapisywania się naszego newslettera na stronie w w w kropka t h p w a w kropka p l. Na samym dole tej strony znajduje się takie okienko newslettera, gdzie podając swój e-mail oraz imię i nazwisko i klikając w ikonkę zapisz mnie i potwierdzając później to w e-mailu, który od nas Państwo dostaniecie, zostaniecie dopisani do listy mailingowej, ponieważ naszym celem jest stworzenie listy mailingowej wszystkich chirurgów na Mazowszu. Dlatego serdecznie zapraszam, żebyście Państwo odwiedzili tą stronę, dopisali się do newslettera. Dzięki temu będziemy mieli taki większy kontakt z Państwem.
Dziękuję bardzo za uwagę.